To była późna jesień 2022 roku. Byłem wtedy bardzo, bardzo uzależniony od TikToka. Przez to chodziłem cały czas przestymulowany, zlękniony i uzależniony. Dosłownie co chwilę musiałem zerknąć w aplikację, chwilę poskrolować, mimo że nawet nic z tego nie pamiętałem. I pewnego dnia wszedłem na czas przed ekranem. To, co tam ujrzałem, to były 4 godziny, 5 godzin, 6 godzin dziennie, bo pamiętam, że wtedy cierpiałem przez to, że nie miałem tego czasu. Uważałem, że jestem jakiś taki zabiegany, że nie mam czasu dla siebie, nie mam czasu dla innych. I jak ja zobaczyłem, ile czasu tam spędzam, to po prostu się przeraziłem. Poczułem wstyd i wtedy się stało coś bardzo dziwnego, bo ja tego TikToka po prostu usunąłem. Nikt mnie wtedy wcale nie programował, że TikTok jest jakiś zły i tak dalej. Po prostu to usunąłem i zobaczyłem, jak się czuję, czy ten czas rzeczywiście przychodzi, czy nie. Mimo że byłem bardzo uzależniony i zrobiłem ogromny przeskok z 6 godzin dziennie nawet do zera, to mi się to udało. Wtedy zaczęła się moja przemiana i w tym filmiku przedstawię Ci, jakie benefity dostaniesz, jeżeli usuniesz to TikToka po tym filmiku. Po prostu, od razu. Jakie benefity ja miałem, jak usunąłem tą aplikację wtedy, te 2 lata temu. Naprawdę zmieniło to moje życie. Przepraszam Cię od razu za tło, wiem, że wydaje się ono być dziwne i inne w porównaniu do moich innych filmów, ale po prostu jestem poza domem. Jeżeli mnie nie znasz, to mam na imię Hubert i pomagam młodym ludziom z ich zdrowiem psychicznym i wiem, jak bardzo denerwują Cię wzmianki o produktach i usługach w filmach, ale jeżeli interesuje Cię coś na temat szybkiej, naturalnej i skutecznej poprawy Twojej psychiki, to zjedź teraz do opisu i kliknij pierwszy link. Przede wszystkim usuwając TikToka dostałem bardzo, bardzo dużo czasu dla siebie, dla innych, dużo czasu po prostu takiego, którym ja mogłem zarządzać. Wcześniej ten czas jakby ja go poświęcałem nieświadomie na tego TikToka. Robiłem to, bo byłem uzależniony, a nie dlatego, że tak chciałem. Rozumiesz, o co chodzi? Wiadomo, no jednak w pewnym sensie tego chciałem, bo cały czas to robiłem przez ten cały czas, ale wiesz, o co chodzi. Nie chciałem tracić 6 godzin dziennie na aplikację. Mój mózg chciał dopaminy. Druga sprawa to to, że usuwając TikToka pokonałem swoje uzależnienie od pornografii. Na TikToku znajdowałem bardzo dużo soft pornu, który później powodował przekierowanie na te poważniejsze platformy. I zawsze miałem z tym problem. I zawsze się to w sumie to tak wyglądało, że TikTok to wszystko początkował. Usuwając TikToka pozbyłem się też mojego drugiego uzależnienia, jakim była pornografia, a pornografia bardzo, bardzo niszczyła moje zdrowie psychiczne. Mówiąc bardzo, mówię, że naprawdę bardzo, ponieważ wpędzała mnie w ogromny stan obrzydzenia i dziwne rzeczy się działy w mojej psychice właśnie po użyciu czegoś takiego. Zaprzestałem przestymulowaniu, byłem dużo bardziej spokojniejszy i dużo bardziej pewnie się czułem ogólnie ze sobą. Mój mózg był bardziej taki oswojony, jakkolwiek to brzmi. Wcześniej kontrolował mną mój małpi umysł, który był kompletnie chaotyczny i przestymulowany. Dosłownie zaczął się palić mi mózg. No może nie dosłownie, tylko moje receptory, moje neuroprzekaźniki, moja chemia w mózgu, która tutaj się znajduje, która odpowiada za mój humor i tak dalej. Ona była kompletnie rozregulowana, bo właśnie to jest to, co się dzieje, jak się nadużywa TikToka i ogólnie używa TikToka, bo TikTok nie jest w żadnym stopniu dobry. Rozumiesz, dla Twojego zdrowia psychicznego. Zwiększyłem swój poziom motywacji i porządnie poprawiłem swoje skupienie. Zaprzestałem ten pojebany przepływ informacji, który dosłownie niszczył mi banie, ponieważ z dnia na dzień żyłem nie swoim życiem, tylko życiem jakiegoś, nie wiem, youtubera, innego influencera. Cały czas mnie obchodziły jakieś dramy, które się dzieją na świecie, w internecie i tak dalej. No szczerze, to jest bardzo słabe, ponieważ jest to ogromne rozproszenie i przez to nie pracowałem tak ciężko, tak dobrze nad swoim życiem prywatnym. Wiesz, o co chodzi. I najważniejsze jest to, że pokonałem te wahania nastroju, ponieważ TikTok dosłownie wpływał na mój humor. Dosłownie nie miałem żadnej kontroli nad tym, jak ja się czuję, bo wszystko oddałem TikTokowi. Szczęśliwe TikToki? Jesteś szczęśliwy. Depresyjne TikToki? Jesteś w depresji. I tyle. Ja nie miałem nad tym kontroli, rozumiesz? Nie umiałem z ciebie sam sobie wprawić się w jakiś nastrój. Wszystko zależało od treści, jaki ja tam zauważałem, jaki ja tam oglądałem. Więc nie jest to zbyt mądre oddawać taką ważną rzecz jakiejś popierdolonej aplikacji, która macie w dupie. I szczerze, to niszczyło mi życie. To zniszczyło w sumie mnie. Te wahania nastroju. Ta decyzja zmieniła moje życie na zawsze i wcale się do niej nie przygotowałem. Dzień przed usunięciem tego TikToka byłem tak uzależniony, że myjąc zęby go oglądałem. Spacerując go oglądałem. Dosłownie cały czas musiałem być podpięty do tego gówna. Proszę Cię, dołącz do osób, które dbają o swoje zdrowie psychiczne i wiedzą, że TikTok wcale nie działa dobrze dla ich zdrowia psychicznego. Dołącz do nas, usuń to gówno. Serio, zachęcam Cię do tego, byś to usunął. Jeżeli masz jakiś problem, jeżeli potrzebujesz się wygadać, to zjedź do opisu i wejdź na mojego Instagrama i napisz do mnie w wiadomości prywatnej. Dziękuję Ci po prostu za oglądanie. Widzimy się w następnym filmiku.